Do tej pory podróżowałem po całym świecie, startowałem w maratonie w Betlejem, w Nowym Jorku. Startując w Białymstoku, uświadomiłem sobie, że nie doceniam miejsca, w którym żyję, nie doceniam swojego kraju.
Quand je parle de la ville de Białystok, c'est vraiment une ville qui, qui me plaît. Elle est, elle est tranquille, elle est calme, elle est à la fois belle, elle a un vieux centre qui est vraiment sympa, très verte également. Non, c'est un endroit où j'ai toujours un plaisir énorme à venir.
Blogerzy piszący na temat biegania w Polsce mają niesamowitą siłę. Pokazują, jak bieganie może się stać pomysłem na życie. I pomyśleliśmy sobie, aby połączyć potencjał największych biegowych blogerów w Polsce, pokazać, że bieganie to nie tylko walka o życiówki, ściganie się z liczbami i ściganie się z innymi.
Chcieliśmy przedstawić obraz wolontariusza nie tylko ze strony osoby, która spędza swój czas z dziećmi na onkologii, czy też w hospicjum, ale też z drugiej strony, gdzie biegamy sobie, trenujemy.
My, ludzie, społeczeństwo, Polacy, mamy naprawdę potrzebę pomagania innym i mamy potrzebę świadomości, że nasze życie jest czymś więcej. A to możemy osiągać właśnie dzięki tego typu inicjatywom. Życzę sobie, aby impreza Electrum Ekiden z roku na rok zyskiwała na znaczeniu i aby organizatorzy zdali sobie sprawę z tego, że tego typu imprezami realnie zmieniają świat.
Biegnąc na ostatniej zmianie, po drugim okrążeniu przytrafiła mi się kontuzja. Wiedziałem, że nie mogę zawieść chłopaków, muszę dobiec do mety, no żeby ich wysiłek też nie poszedł na marne. No i udało się, tak?
Najfajniejsze jest to, że można łączyć dwie pasje. Pasję do biegania i pasję do pomagania i to właśnie robimy na Electrum Ekiden. Nie liczy się to, który jesteś, liczy się to, jak szybko biegasz. Najważniejsze jest to, że biegasz i pomagasz. Róbmy dobro, ludzie!